Hej, nazywam się Agnieszka. W dniu dzisiejszym chciałam przedstawić Wam Olę oraz jej włosy, z którymi miałam przyjemność dzisiaj popracować. Ola przyszła dzisiaj do mnie do salonu po fryzurę. Jej marzeniem było uzyskanie objętości, z którą na co dzień ma problem, uzyskanie sprężystości i trwałości fryzury. Teraz krok po kroku Wam powiem, co się wydarzyło podczas wizyty Oli u mnie w salonie. Pierwsze co, to nałożyłam szampon Maxi Wash po to, żeby oczyścić włosy z czynników zewnętrznych, czyli zrobiłam taki lekki peeling na włosach. Później podczas drugiego mycia użyłam szamponu Balancing po to, żeby uspokoić skórę głowy. Jeżeli chodzi o kondycję włosów, Ola ma bardzo suche włosy, ale też nie ma ich dużo, dlatego postanowiłam użyć odżywki z serii Plumping po to, żeby nadać im objętości. Ze względu na to, że też nie znałam tych włosów, a chciałam je jak najbardziej przygotować do tego, żeby miały bardzo dużą sprężystość i objętość, nie decydowałam się na inną odżywkę. Po wypłukaniu odżywki przystąpiłam do suszenia. Czas na kolejne dziecko z serii BlowDry. Wybrałam tutaj dla Oli produkt, który się nazywa Ever Lift. Jest to produkt, który zapewni Wam trwałość, sprężystość i objętość, czyli chyba to, co kobiety lubią najbardziej. Produkt jest bardzo łatwy do użycia, ponieważ jest to mgiełka. Produkt nakładamy na długości i końce. Jeżeli chodzi o włosy od nasady, w przypadku kiedy mamy bardzo włosy przylegające do skóry głowy, oczywiście aplikujemy go również przedziałek po przedziałku na całą głowę. Użyłam tego produktu dosyć dużo i jak sami widzicie, loki cały czas mają fajną sprężystość, więc myślę, że tutaj nie ma mowy o żadnym przeciążeniu. Everlift to produkt, który jest przeznaczony do włosów delikatnych, cienkich, czyli w naszym położeniu geograficznym <laughs> chyba dla każdego. Produkt, który pozwoli nam na uzyskanie dużej objętości, równocześnie uzyskujemy trwałość, gładkość, sprężystość. Zresztą Ola sama tutaj się już przekonuje. Produkt BlowDry, czyli te cztery nasze dzieciątka, są oparte o technologię długich łańcuchów polimerowych. Jak to wytłumaczyć? W momencie, kiedy robicie sobie make-up na przykład i chcecie, żeby ten make-up długo się utrzymał na waszej twarzy, zawsze robimy sobie taką bazę pod make-up, która nam bardziej wyrówna strukturę skóry. No i tutaj dzięki tym nowym technologiom, które zostały stworzone przez markę Kevin Murphy, mamy również ułatwioną pracę i nie musimy się martwić o to, że na przykład jeżeli chcemy uzyskać większe wygładzenie, a włosy mamy bardzo porowate, To, co chciałabym Wam powiedzieć takiego z moich obserwacji, bardzo dużo użyłam tego produktu, ponieważ też ja sama gdzieś tam obwąchuję temat i testuję go na różnych strukturach włosów. Byłam ciekawa, czy on wpłynie niekorzystnie na włosy. No, jak sami widzicie, włosy są nadal sprężyste i lekkie. Teraz przejdę do dalszej części, czyli tak naprawdę będę <laughs> pracować nad objętością. Pracować może za duże słowo, ja po prostu się pobawię tymi lokami, które stworzyłam i pokażę Oli, jak można przy pomocy lokówki uzyskać dużą objętość włosów. Te włosy po wyczesaniu uzyskują również gładszą strukturę, czyli nie ma takiego dużego napuszenia, chociaż uwierzcie mi, naprawdę jej końce są bardzo suche. Nie użyłam tu żadnej dodatkowej pielęgnacji. Pracowałam tylko i wyłącznie na Everlifcie. Co ciekawe, te włosy, tak jak widzieliście wcześniej, nawet nie były modelowane, więc nie pracowałam nad wygładzeniem struktury przy użyciu ciepła i szczotki. Chciałabym również tutaj uzyskać jeszcze większą objętość od nasady, więc użyję tutaj Fresh Haira, który bardzo lubię. Pięknie pachnie, dobrze się rozprowadza, jak i również nadaje sprężystości, objętości i trwałości. Można nadal pracować z tymi włosami, grzebiąc sobie w nich i nie ma efektu wypłaszczenia. Możesz sobie dotknąć włosy i powiedzieć coś o nich?
Super miękkie i super lekkie.
Naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
No i co, nie chciałobyście tak co rano? Teraz Wam pokażę produkty, których użyłam do stylizacji po to, aby ta forma miała lepszą trwałość, a nie tylko opierała się na bazie Everlifta. Użyłam również do stylizacji Oli Fresh Haira, który bardzo lubię. Używam go często i w domu dla siebie, I dla moich klientek jest to produkt bardzo chętnie kupowany przez klientki. Jakie są plusy korzystania z tego produktu? Otóż uzyskujecie dobrą trwałość, ale nie sklejacie włosów, uzyskujecie świeżość, czyli tutaj to jest rozwiązanie dla osób, które mają problemy z przetłuszczającą się skórą głowy i myślę, że mężczyźni powinni tutaj zawiesić oko trochę na tym produkcie. Spryskiwałam włosy pasmami i nieregularnie tak naprawdę po to, żeby uzyskać jak największą objętość. Do wykończenia stylizacji użyłam Session Spray Flex. Dlaczego Flex? Żeby była plastyczność i żeby była trwałość. Ola jest bardzo młodą osobą, więc chyba by się nie zgodziła na taką bardzo mocną, kaskowatą formę, więc wybrałam Flexa.